Was. Jestem Jacawaca. Możecie mówić Jaco. A to jest pierwszy odcinek z naszej nowej serii Total War Attila, najnowszego Total War'a, który wyszedł rok temu. Ale tym najnowszym Total War'em nie będzie już długo, gdyż w maju wychodzi nowy Total War, ale to tam nieważne w tym momencie. Zamierzam poprowadzić kampanię, której jeszcze na YouTubie nie było. Kampanię Słowianami, Wendami, Wenedami. Są to właściwie teoretycznie nasi przodkowie, o których w sumie dość mało wiemy. Też nie ma żadnych treści o nich zawartych, tylko jakieś rzymskie <laughs> stare kroniki, ale one są bardzo niedokładne, więc my stworzymy tę historię na nowo. Zamierzamy podbić cały możliwy teren oferowany nam przez gry, czyli no, całą Europę, Azję Zachodnią i Afrykę Północną. Kampania będzie na poziomie legendarnym, żeby nie było za łatwo. Będzie bardzo trudno i w sumie prawdopodobne jest to, że nie przejdę tej kampanii i przegram, ale zobaczymy, może się uda. Tak więc naszym celem jest podbić całego świata, czyli boskie zwycięstwo wojskowe. Zatem rozpocznijmy tą kampanię. Niestety loadingi w Total Warach są dość długie, szczególnie w tych nowych. W tych poprzednich nie było takiego problemu, ale cóż, muszę dużo ładować. Kampania, nie wiem, mam wrażenie, że nie będzie zbyt długa, <laughs> bo przegram, ale zobaczymy. Trochę już Total War grałem, więc mam pewne doświadczenie, ale zobaczymy, zobaczymy. Naszym celem, no, będzie przede wszystkim przeżycie pierwszych hord. Wstęp pominę, bo on się niczym nie różni i można go znaleźć na YouTubie.
The Venedians are the great fathers of the Slavs. Instigate.
To nas nie interesuje. No i naszym celem jest przetrwanie do czterysetnego roku. To może nie być łatwe, ale zobaczymy. Wybierzmy najpierw sobie technologię. Będziemy szli głównie w wojsko. Głównie pójście w rolnictwo, w cywilną technologię jest bardzo nieopłacalne, przynajmniej na tym poziomie. Głównie musimy się interesować tym, żeby mieć dobre wojsko, żeby przeżyć najazdy.
Zawrzyjmy może jakieś sojusze z Antami.
Tongue that speaks without wisdom is not welcome. Be like a spear.
Akt o nieagresji?
Point.
O, zgodzili się. To dobrze. Umowę handlową? Dobrze, będziemy mogli sobie pohandlować. Teraz zrobimy. Może małżeństwo? A, nie chcę się zgodzić na małżeństwo. Dostęp wojskowy? Nie. Coś jeszcze? A, chyba nie. Dobra. Sklawinowie. Nasi inni pokrewieńcy.
The afterlife. Spare my ass.
No, mam zostać waszą żyć, no spoko.
You trouble my digestion.
Jak nie chcecie, to nie, nie będę nalegał. <laughs> Rugiowie?
You are welcome.
Hmm. Nic, o, może? A. Trudno, nie będę was kłopotał w takim razie. Lugiowie?
Greetings to you. I trust you come with honorable words that I can hear.
Hmm, też nic. Dobra, trudno. Skoro nas mają w dupie, to ja mam ich w dupie. Wyszły sobie kompanów, którzy nam dadzą jakieś drobne bonusy. Praktycznie niezauważalne, ale zawsze może się przydać. Ty poszukasz żony. Ty nic nie możesz robić. Ty zdobędziesz poparcie, które nie jest zbyt duże, ale w porównaniu do zachodniego Rzymu i tak jest niezłe. <laughs> Dobra, wyznaczę namiestnika. Wojsko uśle na podbój zniszczonej osady. Co nie mam bardzo dobry plus, bonus, który jest dodany właśnie przez grę, że mogą zajmować terytoria za darmo, a w innych y, krajach to kosztuje no, prawie pięć tysięcy, więc jest to opłacalne. Rozbudujmy naszą stolicę. Dajmy spichlerz. Nie, higienę mam dość dużą. Dochód to da nam ład publiczny, to może się przydać. Aktualnie religię. Żywność mam? Mam. Dobra, więc mogę rozwinąć świątynię Peruna, boga piorunów, słowiańskiego odpowiednika Zeusa, którym jest bardzo mało wiadomo. Raczej nie był wyznawany na naszych terenach pomiędzy Bugiem a Odrą, tylko właśnie na terenach wschodnich, na Rusi. Słowianie mają dość dobre bonusy do rolnictwa. Dobra. Możemy w sumie skończyć turę. Czy jeszcze coś można? No, właściwie nie. Dobra. A, jeszcze mogę edykt wydać. No tak, zupełnie. Hmm, jak to wygląda religia? czterdzieści procent. Dobra, to wezmę Święty Wiatr.
Niestety tutaj w tej grze wszystko długo trwa, więc przewijanie tury też trwa dość długo. Szczególnie później. Teraz jeszcze i tak jest dość krótko, ale będzie gorzej. Jak już będą wszyscy buntownicy Rzymu, jakieś separatyści, to będzie znacznie dłużej trwało. Cesarstwo rzymskie są na południu od nas i będą naszym docelowym celem. Tak, masło maślane. Zamierzam podbić cały świat, więc prędzej czy później tam dotrę, ale najpierw muszę przeżyć, co może być znacznie trudniejsze. Dobra, możemy poślubić. Inteligentna. Dobra, niech będzie. Kontrola wzmocniona? Nieźle. Coś tak wszystko łatwo idzie, jak na legendarny. Coś mogę? Lojalność. Mógłbym podwyższyć komuś, ale nie potrzebuję, są bardzo lojalni. Więc zdobądźmy poparcie. Coś mogę budować. Wioskę. Hmm, żywność, nie? Dobra, najpierw zwiększymy żywność. Powiedzmy, zróbmy pastwisko.
Ready for battle! Faster, damn you all!
Wyjdźcie do tego zniszczonego miasta. Do tych pustkowi. Mam bardzo mało frakcji odkrytych. Hmm. Może z Hunami pogadam. Co prawda wątpię, żeby na cokolwiek chcieli się zgodzić, ale zawsze można spróbować. O, umiarkowanie.
But do not speak.
A, nie chcą. No, trudno. Co prawda sojusz z Hunami to by było coś, nie? Się cholerne chmury. Dobra. Coś jeszcze mogę zrobić? Chyba nie. No, Antowie mają chyba najgorzej z wszystkich Słowian. Oni nie mają żadnych plusów, a ich tereny są docelowym, właściwie początkowym miejscem respienia się wszystkich hord, więc <laughs> nie mają lekko i zazwyczaj nie przeżywają. Lepiej już mają Sklawinowie, ale najlepiej mamy my pod względem hord, bo mamy dobre eventy, które nam dają możliwość za pomocą pieniędzy wkupienia się w łaski Hunów. Zresztą ten event się prawdopodobnie pojawi niedługo. Hmm. Czyżby Roxolanowie szli na mnie? Niezbyt miłe, ale dobra.
Technologia opracowana. Zróbmy stolarza. Nie. Po co stolarz? Chociaż zastąpi nam jednostki lepsze, więc dobra, nie będą lepsze jednostki. Wioskę, dobrze. Dobra, nie będzie. Dobra. Idźmy do tej ruiny i skolonizujmy ją. Dobra. Nic nie ma ciekawego? Nie ma. O, mogę zmienić nazwę. <laughs> Oj. Głupi Steam. Niech się zmieni nazwa na Lechia. Nasza stolica będzie Wilno. Bo tak, bo Wilno jest nasze, nie tam jakieś litewskie, co tam Litwini wiedzą <laughs> o Wilnie. Dobra, a to niech będzie hmm. Moskwa. A to niech będzie, nie wiem. A, zapomniałem zapisać, brawo ja. Niech będzie Kuna, Wilno i Klaks. Klkas. Tak. Klkas. Bo tak. Klkas. Bardzo porządne miasto. Dobra, jeszcze nic nie mogę wybudować tutaj. A wojsko przenieść. Wojsko. Klikam na wojsko, głupia e, przeniesiemy sobie do... O, widzę, że nie mogę. No tak, po kolonizacji nie można nic zrobić turę z wojskiem. Więc dobra. Hmm. Chwilowo może być dość nudno, bo jeszcze mnie nie atakuje, a nie atakuje niczego. Ale to się zmieni dość szybko. Bo mam wrażenie, że jednak na legendarnym prędzej czy później mnie ktoś zaatakuje. Możliwe, że nawet Antowie. Pomimo tego, że mam z nim pakt o nieagresji. Na legendarnym wszystko się może zdarzyć.
Moim celem będzie głównie zajęcie zachodnich ziem, Rugiów, którzy mają cholerną pełną armię, ale to nieważne. Dam sobie z tym radę. O, już idą na mnie hordy. Moim celem będzie zdobycie tego miasta, które jest na terenie Gdańska. Got... Gotiskandy? Kandy? Nie wiem. Gdańska. Tak, to jest Gdańsk. Więc zdobędziemy Gdańsk. To będzie mój cel. Zdobycie Gdańska. Dobra. Rozwin- rozwinijmy to miasto. A was przenieśmy pod naszą stolicę Wilno. Hmm, co prawda może być za późno i już się we mnie nie wbiją, ale spoko. No właściwie niezbyt spoko, ale trudno. Nie wiem, mogę z kimś pogadać, kto tam nie szedł. Roxolanowie chyba nie. Zresztą zobaczymy, kto nam nie idzie. Budynowie i Roxolanowie, tak. Dobra, więc panie Budyniu.
I listen because your people are known to have honor.
Dobra, chędoszcie się. Eee, I Roxolanowie. A, oni jeszcze bardziej mnie nie lubią.
Do not attempt to sweeten truth with honey. Speak plainly, flatter, and you fail.
Dam wam swoją córkę. Nie, nie chcecie. No trudno. Ktoś chce moją córkę?
Greetings to you. I trust you come with honor.
Hmm. Nikt? Nikt nie chce mojej córki?
Greetings. Now speak plainly, for we are an honest folk and value honesty in others.
Naprawdę? Arogancka jest tylko, ale to tam mogło być gorzej. Kobiety mogą być gorsze niż aroganckie. Antowie?
We have need of talk.
Nie. Getowie?
The gods will have me listen to you, but do not.
Nie, wszyscy mamy w dupie. Dobra, trudno. Dobra, to ty zdobądź poparcie dla nas. I jedziemy dalej. O, ktoś awansował. Autorytet zawsze w spoko. No i zapał.
Ciekawe, czy te hordy mnie zaatakują. Chociaż właściwie teraz wszyscy mogą mnie zaatakować, ale najbardziej spodziewam się ataku właśnie hord. Bo hordy mają w zwyczaju, że palą wszystko, co stoi na drodze. Prawda, ci trochę zboczyli z drogi specjalnie dla mnie, ale przecież jestem biedny. Nie wiem, o co im chodzi. Czy tak bardzo lubią palić, czy komputer ich tak zrobi. Bo jestem na legendarnym. Weźcie się. Dobra, jedni poszli w długą. Żegnamy. I nie zapraszamy ponownie. Mm, fajnie. Dup. Coś mogę? Nie, nic nie mogę. Dobra, Lecha mogę dać na kompana. Lecha Wałęsę. <laughs> Chociaż nie, to byłby wtedy Bolek. To mogę. E, kapliczkę Peruna? Nie. Ta, lepiej rozwinąć miasto. Albo nie, nie. Lepiej zwerbować wojsko. No tak, nie mogę. Zatem mogę skończyć kolejną turę. Albo dobra, zbuduję to miasto. Lepiej, żeby coś się budowało, niż żeby pieniądze leżały. Lepiej zawsze budować niż burzyć. <laughs> Bo zgoda buduje, jak to niektórzy mówią. Więc mam nadzieję, że się pogodzę z barbarzyńcami. W sumie też jesteśmy barbarzyńcami, ale to są Słowianie. Słowianie nie są barbarzyńcami. Słowianie to Słowianie. Ach, no właśnie, nie jesteśmy żadną hordą, tylko siedzimy na swoim. Ciekawe jak Rzym. Znudzi wam się? Dobra, moje imperium się powiększyło. Wielka Lechia. Dobra, może... Dobra, rozwinę kuźnię. Nikt ze mną nie chce gadać. Trudno.
Żadnych akcji nie mam dostępnych. Zatem czas zerwać wojsko. O, mogę rozwinąć wojsko. Dobrze. Eee, tak. For the tribe. O. Dobra. Niech się trochę żołnierzy zwerbuję. I jak już ich zwerbuję, to wygonię tych śmieci i pójdę na... Nie wiem co w sumie. Chyba na Gotów. Rugiów. Jeju. Na mieszkańców Gdańska. Albo na Sklawinów, zobaczę. W sumie lepiej by było na Sklawinów, bo nie ma takiej różnicy kulturowej, ale oni są biedniejsi i mają pełny hord, więc zobaczymy. To w ogóle wpadł na pomysł z tymi głupimi chmurami. Powinni dostać trzynaście strzałów w tył głowy. Dobra, więc w tym odcinku to by było na tyle. Następne ukażą się wkrótce i mam nadzieję, że będą lepsze niż ten, a już na pewno bardziej ciekawe, bo w sumie w tym się nic ciekawego nie działo. Dobra, to cześć, do następnego odcinka.